W wieku dwudziestu czterech lat sprzedałem swoją pierwszą firmę. Jak to się stało, dlaczego poczyniłem takie ruchy i w ogóle jak moja historia przedsiębiorczości dojrzewała we mnie, że no niestety musiałem, nie musiałem, właśnie dobre pytanie, sprzedać swoją pierwszą firmę. Zapraszam do oglądania. Sporo osób, które pierwszy raz zobaczy ten filmik, pewnie wcześniej mogą mnie nie znać w internecie, więc cześć, jestem Nihat i w zasadzie w internecie jestem bardziej znany jako biznes w dresach. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nagrywam w internecie, dzielę się swoją wiedzą, ale też w formie różnych parodii, tak na luzie, pokazując przedsiębiorczość, marketing, jak to wygląda w perspektywie życia, jak stawiać te swoje pierwsze kroki w przedsiębiorczości. Także pokrótce to była początek mojej historii i dzisiaj Ci powiem w czterech krokach, jak doprowadziło pewne moje poczynania do tego, że sprzedałem swój pierwszy biznes, jakim było prowadzenie restauracji. Cofniemy się do dwa tysiące osiemnastego roku, ponieważ to tam zaczęła się moja przedsiębiorcza historia. We wrześniu otworzyliśmy razem z moją mamą, która była moim takim, e, wspólnikiem, razem restaurację. Kobieta, która miała doświadczenie dwadzieścia lat w gastronomii, ja szczyl, który nie miał totalnie żadnej wiedzy ani o marketingu, chociaż tam jakieś marketingowe działania poczynał wcześniej ze znajomymi. E, nie miał wiedzy oczywiście biznesowej, bo mając te dziewiętnaście lat, jak można mieć taką wiedzę? Oraz, y, wielkie plany na przyszłość i kim by to się nie było. Chciałem być informatykiem, y, potem chciałem wojskowym być, y, no i zawsze gdzieś tam z tyłu głowy było prowadzenie własnego biznesu. No ale dobra, moja mama przyjęła jakby po części od byłego szefa, który poszedł na emeryturę, część sprzętu. Y, my nadaliśmy pewnej charakterystyki dla restauracji i otworzyliśmy właśnie pod nowym szyldem, pod nową historią i z nową obietnicą.
This is where the fun begins.
Ja wtedy uczyłem się w technikum, także to był mój ostatni rok, jestem rocznik dziewięćdziesiąty dziewiąty, także byłem wtedy w klasie maturalnej i czekałem na maturę, czekałem aż pożegnam szkołę. Jeszcze nie do końca wiedziałem, gdzie chcę iść, czy chcę iść na studia, czy chcę coś innego robić. Ten rok miał być taki testowy, ja miałem pomóc mamie w prowadzeniu tego, a potem sobie podejmę decyzję, gdzie idę dalej i co robię dalej.
Where do you think you want to go?
No i była matura, po maturze gap year oczywiście, bo mimo że dostałem się na studia, to jakoś te prowadzenie biznesu zaczęło mnie coraz bardziej ciekawić. No i tak finalnie miesiąc co miesiąc coraz bardziej się angażowałem w życie firmy. Uczyłem się w tym czasie marketingu, uczyłem się wszystkich rzeczy związanych z wyliczaniem marży, wyliczaniem food costu, wyliczaniem tego, żeby biznes dobrze funkcjonował i przede wszystkim cały system podatkowy. Uczyłem się tego na żywym organizmie, nieraz popełniałem masę błędów, popełniałem te błędy, kosztowały nas No, można powiedzieć, że dziesiątki tysięcy złotych, ponieważ byliśmy na złym formacie opodatkowania, potem niestety wpadliśmy na wyższy formę opodatkowania, bo na trzydzieści dwa procent na zasadach zwykłych, potem poszliśmy na liniówkę, zmienili liniówkę, bo był Nowy Ład, więc zostaliśmy na ryczałcie i obecnie byliśmy przez ostatnie dwa lata na ryczałcie, to było najbardziej korzystnie podatkowo. Pamiętajcie, że to jest moja indywidualna historia, ja nie daję żadnych wskazówek ani przedsiębiorczych, takich stricte jako doradca, ani też nie daję wskazówek finansowych, bo nie jestem doradcą podatkowym ani doradcą finansowym.
It's not who I am underneath, but what I do that defines me.
Także moje początki to było totalne zero. Nie miałem ani wiedzy gastronomicznej, bo miała jakby moja wspólniczka, czyli moja mama. Nie miałem wiedzy marketingowej, mimo że wcześniej jakieś podejmowałem takie różne akcje na Facebooku, trochę prowadziłem jakieś fanpage'y, trochę tego, trochę nagrywałem, trochę jakichś różnych takich YouTube'owych przedsięwzięć, ale bez żadnych tam dużych efektów. No i oczywiście zerowa wiedza biznesowa. Nie wiedziałem, jak negocjować stawki, nie wiedziałem, jak rozmawiać z potencjalnymi sponsorami, nie wiedziałem w ogóle niczego. No i oczywiście to też się odbiło na mojej niewiedzy podatkowej, na wiedzy pra- nie, braku w zasadzie wiedzy prawnej, co kosztowało też w przyszłości jakieś mandaty, jakieś różne rzeczy, było trzeba tu ogarniać. No totalne zero, totalna wejście na głęboką wodę bez jakiejkolwiek wiedzy. To od razu mówię, odradzam, jeśli masz jakiś pomysł przedsiębiorczy, chciałbyś coś zrealizować, doinformuj się, doczytaj. Ja pięć lat temu byłem o wiele głupszy niż, niż teraz. Teraz jestem nadal głupi, ale troszkę mniej niż wcześniej. No i nadal dużo nie wiem, ale nauczyłem się na wielu błędach na samym sobie, a to jest najgorsza szkoła, lepiej uczyć się na czyichś błędach. Także jeśli oglądasz ten film, mam nadzieję, że się nauczysz na moich błędach.
Do or do not. There is no try.
No ale dobra, te początki były, można powiedzieć, tragiczne, ale była jedna rzecz, która moim zdaniem przyczyniła się do tego, że osiągnąłem pewien sukces w przestrzeni biznesowej w ostatnich latach, a jest to y, taka dziecięca y, chęć poznawania nowych rzeczy. Ciągle się uczyłem, ciągle chciałem chłonąć, byłem chłonny jak gąbka, jeździłem na jakieś konferencje marketingowe, jeździłem na jakieś szkolenia, kupowałem szkolenia, kupowałem kursy, pisałem do o wiele y, ludzi, którzy byli kilka kroków przede mną, pytałem o jakieś rady, y, pytałem na Instagramie, pisałem jakieś porady do jakichś influencerów takich biznesowych, można powiedzieć. I oni udzielali zazwyczaj tych rad, czasami zlewali, bo wiadomo, jak masz dużo wiadomości na Instagramie, to te wiadomości gdzieś po prostu giną z czasem. Tak czy inaczej, byłem chłonny jak gąbka, ciągle chciałem po prostu się szkolić, chciałem się uczyć. Jeśli widziałem jakiś na przykład schemat marketingowy, jeśli ktoś dał jakiś case study, to ja chciałem to przenieść na właśnie na branżę gastronomiczną. Dużo akcji, które robiłem w ostatnich latach, byłem jakby prekursorem nad w moim mieście, jeśli chodzi o różne takie podejście stylu marketingowego na, na Białystok, tak, bo z Białegostoku jestem, także to wszystko stawiałem, taki byłem fresh w tym wszystkim, dzięki czemu no to zyskiwała na tym sama restauracja, ale przede wszystkim moim zdaniem kluczowe było to, że zyskiwałem to ja jako człowiek, jako przedsiębiorca, jako w przyszłości też do czego dojdziemy, osoba, która mogła sprzedać taki biznes.
'Cause I'm a businessman, businessman.
No ale dobra, jeśli masz taką sytuację, że się uczysz ciągle i chciesz, chcesz się rozwijać, słuchasz podcastów biznesowych, czytasz książki biznesowe, to samoistnie jakoś cię tam dąży do tego, żeby ciągle stawiać kroki do przodu, tak? Ciągle chcesz jakoś rozwijać. I w moim przypadku przez jakiś czas był pomysł na franczyzę, na otwieranie nowych lokali, na taki agresywny marketing w formie ekspansji marki, co po części się udawało, co po części realizowałem konsekwentnie, jednak w pewnym momencie troszeczkę to się wszystko zmieniło.
His whole world is about to change.
Doszedłem do pewnego pułapu w biznesie gastronomicznym, w biznesie restauracyjnym, że już ciężko by było dalej przeskoczyć, już ciężko by było tak organicznie robić pewne wyniki i ciężko by było po prostu dalej to utrzymać na tym samym poziomie. Może nie tyle, co ciężko by było utrzymać na tym samym poziomie, bo utrzymanie na pewnym poziomie, jeśli chodzi o gastronomię, jest stosunkowo łatwe. Robić dobrze jedzenie, robić tak, odświeżać się marketingowo co jakiś czas, ale ja ciągle chciałem czegoś więcej, ja ciągle chciałem podjąć jakichś nowych projektów, ciągle chciałem się rozwijać biznesowo i wiedziałem, że gastronomia, restauracje nie są moim tematem takim main corem, tak jak w przypadku mojej mamy, gdzie ona od lat, od, od początku swojej kariery zawodowej z gastronomią wiązała swoją przyszłość. Także widzicie, ja byłem taki rozwarstwiony trochę. Prowadziłem to, bo prowadziłem, miałem dużo serducha, oddałem w to, ale mimo wszystko niestety no gdzieś ta po cichu taki aniołek mówił mi do ucha, że tutaj raczej za długo nie zagrzejesz.
That's it. She's going down.
I w międzyczasie po prostu próbowałem różnych akcji, tu ze znajomymi taki, no ciężko nazwać to startupem, ale taki projekt odpaliliśmy, tutaj ja jakieś dodatkowe działalności odpalałem, z większym, mniejszym sukcesem, czasem z totalną porażką, tak jak właśnie ten ala startup z naszymi znajomymi. Może kiedyś nagram o tym, jak taka porażka moja biznesowa, która nie kosztowała mnie dużo, ale no nie trafiliśmy z pewną usługą. O tym może właśnie nagram oddzielny odcinek, bo bardziej tutaj chcę wytłumaczyć, dlaczego sprzedałem restaurację. I taką pierwszą radą, którą dałbym Wam, jeśli chodzi o tworzenie firmy, o tworzenie przedsiębiorczości i takich różnych działań okołoprzedsiębiorczych, to jest na pewno to, żeby na starcie, jeśli nie masz jakiejkolwiek wiedzy inwestycyjnej, finansowej, podatkowej i tak dalej, nie łap się kilku projektów naraz. Ja wiem, że teraz jest modne haslowanie, Odpalanie tych projektów z tamtym, to, tego, robimy kilka firm, robimy biznes, ale biznes taki mm, początkowy zalecam robić jedna firma, jeden pomysł, realizacja i nie poddawanie się w pierwszych tygodniach, miesiącach. Jeśli później tej rentowności w biznesie nie ma lub nie ma klientów, zależy jaka specyfikacja biznesowa, tak, jaki temat, no to wtedy możecie się pożegnać z tym tematem i próbować czegoś nowego, albo ten sam temat ugryźć jakoś inaczej. Nie polecam na start robić kilka projektów naraz. Ja wiem, że zmarnowałem sporo czasu odpalając te różne projekty, bo gdybym się skupił sto procent na gastronomii, na restauracji, w pewnym momencie to myślę, żebym przyspieszył jeszcze moje działania. Tak, no niestety nie było. Ja zawsze byłem taki, że chciałem tu trochę tego, się spaliłem na tym i byłem w pewnym momencie sto procent sfokusowany tylko na gastronomii, no ale z czasem pojawił się profil Biznes w dresach.
So my monkey business was off the ground and I cheesed like a Domino's pie in the middle of October.
I moim zdaniem profil Biznes w dresach był game changerem w ogóle w moim życiu, w mojej karierze, w moich finansach, we wszystkim. Ze względu na to, że ja zawsze miałem taką silną potrzebę przekazywania nie tyle co wiedzy, a dzielenia się swoim życiem, pokazywania danego urywka, tak? Urywku danego mojego życia. Nie mówię o tak, takiej prywacie, ale bardziej właśnie o tym, żeby zainspirować kogoś, żeby dać wiedzę pewną i żeby ktoś dzięki mojemu filmowi, mojej, mojej działalności mógł w przyszłości powiedzieć, no byłeś jakąś tam cegiełką do tego, że otworzyłem na przykład biznes, zmieniłem pracę, dostałem podwyżkę i tak dalej. Bardzo y, chciałem to od początku realizować, ale nie wiedziałem, jak to ugryźć i wtedy pojawił się TikTok, możliwość nagrywania, y, chciałem właśnie spróbować swoich sił i pierwsze te filmy były tragiczne, mimo że osiągały naprawdę super wyniki. Pierwszy film wstawiłem dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc y, no już kawał czasu i ten pierwszy filmik był no totalną patolą, tam nawet pikseloza wystąpiła w pewnym momencie, źle montaż, coś tam program się zła-, złapał, na TikToku coś źle napisy się dodały, ale cały film miał ponad chyba trzysta tysięcy wyświetleń, dwieście tysięcy wyświetleń jakoś tak i zdobyłem w niecały tydzień dziesięć tysięcy followersów na TikToku. Moim zdaniem jest to bardzo fajny wynik i potem dalej sobie to rozwijałem, tak? Testowałem, tu działało, tu nie działało, potem odkryłem, że można robić na green screenie, format scenkowy, to, tamto i tak moja jakaś, powiedzmy, kariera internetowa się rozwijała. I wraz z tym też się rozwił mój mindset przedsiębiorczości, mindset tego biznesu, że mogę z tego zrobić pewną odnogę i mogę zacząć zarabiać.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Pierwsze półtorej roku można powiedzieć, że to była taka akcja charytatywna, bo nie dostawałem z tego żadnych pieniędzy. Ja to traktowałem też jako hobby, nadal traktuję nagrywanie i to wszystko. Teraz no niestety, niestety, na szczęście jest moją pracą, yy, ale jakby cofnijmy się wstecz. Pierwsze półtorej roku to był totalny spontan, miałem rozplanowane, testowałem sobie różne rzeczy, yy, tutaj fajnie wyświetlenia się dały, robiłem virale na TikToku, yy, zaczęły też inne sociale się rozwijać, bo jedna, jeden film był na czterech platformach, Facebook, Instagram, YouTube oraz TikTok i zaczęło to mi się po prostu rozwijać. Po półtorej roku zobaczyłem pierwsze pieniądze, ponieważ się zaczęły odzywać różne marki. I tak jak na przykład ostatnio współpracowałem z Orange, z Operą, niedługo będę współpracował też z fajną marką, mam nadzieję, że <laughs> już będzie to potem, na razie w umowie mam wpisane, że nie mogę powiedzieć. Tak czy inaczej różne współprace reklamowe zaczęły się pojawiać. Zaczął mi też YouTube płacić za shortsy oraz Facebook za wyświetlenia na Reelsach i te pieniądze zaczęły już coraz większe być. Na te, do takiego stopnia, że po prostu zaczęło mi to bardziej być opłacalne biznesowo niż w restauracji. Bo dlaczego restauracja moim zdaniem w moim przypadku w pewnym momencie zaczęła odchodzić na boczny plan? Ponieważ internet dawał mi tę możliwość, że mogłem robić to z dowolnego miejsca na ziemi. Tak jak teraz się mówi, praca zdalna, rób gdzie chcesz, co chcesz i tak dalej. Ja bardzo y, cenię sobie y, branżę gastronomiczną i pięć lat tam włożyłem naprawdę dużo serca i bardzo lubię branżę gastronomiczną z perspektywy takiej zarządczej, ale no niestety to jest biznes, gdzie jesteś uziemiony w jednym miejscu, no i często to jest w przypadku, tak jak powiedzmy rolnicy rano i wieczorem trzeba krowę wydoić, tak samo restaurator, jeśli jest dobrym restauratorem, dobrze to zarządza, no to zazwyczaj pierwsze lata to jest od rana do wieczora, trzeba gdzieś tam w tym lokalu się pojawiać, witać gości, obsługiwać, nieraz gotować, dobrze personel przeszkolić i to wszystko tak się nawarstwia, że cały dzień musisz być zajęty tylko i wyłącznie gastronomią. W przypadku internetu troszeczkę to inaczej wygląda, też będzie w innych filmach pewnie o tym. Tak czy inaczej właśnie pierwsze półtorej roku było takie charytatywne, hobbystyczne, potem zacząłem zarabiać naprawdę dobre na tym pieniądze, no i powstał też pomysł na to, aby odpalić agencję marketingową scharakteryzowaną na krótkie formaty wideo, aby pomóc przedsiębiorcom głównie oraz innym osobom, które chciałyby działać w sieci, a nie mają tego know-how, nie wiedzą jak nagrywać, mają problemy lub potrzebują jakichś konsultacji. Właśnie odpaliłem taką usługę i zacząłem pozyskiwać pierwszych klientów. Pomysł się zrodził w maju dwudziestego trzeciego roku, w czerwcu już miałem pierwszych dwóch klientów, niektó- z niektórymi współpracuję do dzisiaj, w zasadzie z wszystkimi prawie współpracuję do dzisiaj, więc wszystkich pozdrawiam, może oglądacie to, moi klienci. Dziękuję za zaufanie, dziękuję za to, że jesteście, że chcecie ze mną budować ciekawe projekty i naprawdę stworzyliśmy już wiele virali z różnymi klientami. Jeździmy do nich, oni też nam wysyłają filmy. To jest też na inny na pewno filmik temat, bo to jest bardzo, bardzo duży, duży temat, jak rozwinąć swoją agencję marketingową skupioną tylko i wyłącznie na filmikach pod TikToka, YouTube Shorts, Facebook Reels i Instagram Reels.
It's time we take it to the Next level.
No ale dobra, doszedłem do takiego momentu, że jesteśmy w momencie, kiedy mam firmę, restaurację, która dobrze bardzo funkcjonuje i bardzo duże e, przychody generuje i też stosunkowo dobre dochody. No i mam działalność internetową, która no po prostu z miesiąca na miesiąc coraz bardziej rośnie i mam te dwie szale. I no niestety pojawiła się bardzo przykra sytuacja, ponieważ w grudniu tamtego roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, na początku grudnia moja mama no, dość ciężko zachorowała, problemy z kręgosłupem, które uniemożliwiły dalszego prowadzenia firmy i niestety lekarz powiedział, że taki charakter zawodowy, co wykonywała, nie będzie dała rady dalej wykonywać. No i niestety, um, jedni mogą powiedzieć szczęście w nieszczęściu, ja tego bym raczej tak nie nazwał, ale podjęliśmy decyzję, że będziemy po prostu sprzedawać projekt restauracji, ze względu na to, że ja sam nie dam rady tego ciągnąć na dłuższą metę. Musiałbym się skupić w pierwszych miesiącach tylko na tym, rezygnując z internetu, rezygnując z mojej zajawki, ale też z dobrego bardzo źródła dochodu. Z tego, że realizuje się, bo to jest moją pasją po prostu kręcenie filmów, też obsługa klientów w, w dziedzinie marketingowej i nieraz po prostu jeżdżę po całej Polsce i nagrywamy właśnie z moim zespołem klientów, co uniemożliwia takie rzetelne i prawdziwe prowadzenie restauracji. Przez to właśnie byłbym wyłączony. No i miałem to na szali, tak? Rzucić wszystko i zostać w tej restauracji. W perspektywie tego, że mógłbym kiedyś stworzyć duży, może nawet ogromny projekt na całą Polskę, albo iść w to, co po prostu, można powiedzieć, kocham i też mi daje bardzo dobre pieniądze. No i tak właśnie się spotkałem po, po środku tej drogi i się zastanawiałem, co dalej z tym robić. Po tym, jak diagnoza lekarza była po operacji mojej mamy, gdzie no, była moją wspólniczką, powiedzmy, przez te, te lata wszystkie, no doszliśmy do wniosku tak, że skoro ona już nie będzie w stanie prowadzić i iść tą drogą, tę drogą przejść, co przechodziła przez ostatnie lata i będzie musiała troszkę zmienić swój styl życia i przebranżowić się, no to właśnie doszliśmy do wniosku, że będziemy sprzedawać cały projekt i, i tak do tego doszło. Także finalnie wyszło tak, że poszedłem tam, gdzie mówiło mi serce i tam, gdzie po części też mówił rozum, bo gdybym miał taką zajawkę jak na przykład moja mama do gastronomii, to z pewnością zostałbym w projekcie i rozwijał to dalej. Ale co ciekawe, dwudziestego czwartego grudnia wystawiłem ogłoszenie, już bo taka, wiecie, pieczątka, że już dalej nie idę w gastronomię.
I w niecały tydzień, ponieważ decyzja padła równo w tydzień, ale jakby proces zakupowy trwał krócej, bo to wystarczyło dopiąć słownie to, tak? Potem wiadomo, umowy też jesteśmy w trakcie realizacji tego wszystkiego. Teraz już jak pewnie oglądasz ten film, to na pewno tak, bo to będzie gdzieś tam po, pod koniec lutego, więc to już na pewno wszystko jest sprzedane i przekazane, ale jeśli chodzi o sam proces zakupowy firmy, sprzedażowy firmy, trwał równo tydzień. Od dwudziestego czwartego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia trwał równo tydzień od wystawienia na sprzedaż. Był taki szum, tak mocno była ta marka lokalnie stworzona, że mieliśmy z dwadzieścia trzydzieści telefonów, spotkania biznesowe, rozmowy, tu inwestorzy coś się odzywali, tu nawet już po sprzedaży zaczęli dzwonić, czy jeszcze aktualne, czy mogą przebić ofertę. No, mieliśmy ustalone już z pewną, z pewną osobą, z pewną rodziną, która przejmuje dalej ten biznes i jestem bardzo z tego zadowolony, że do tego tak doszło. Jednak no nie dzisiaj jeszcze nie będę opowiadał, jak do tego doszło szczegółowo, jak sprzedać swoją firmę, ponieważ chcę poświęcić oddzielny materiał na to. Dzisiaj taka krótka zajawka w czterech etapach, czyli zacząłem swoją przedsiębiorczą drogę od totalnego zera, nie mając żadnej wiedzy. No niestety się kredytując, biorąc pewne leasingi, kredyty na sprzęt, no i na remont lokalu, ale no to, to jest inwestycja, tak? Pewne, pewne rzeczy niektórych nie da się przeskoczyć, gdzie nie miałem po prostu oszczędności. Drugi etap to był po prostu rozwój, rozwój mój mentalny, ale też rozwój przedsiębiorczości takiej, po prostu rozwój firmy. Trzecia to była social media, internet, moja działalność, która była hobby, potem przerodziła się w biznes. No i, i czwarta, ostatnia, niefortunny wypadek mojej mamy, który przyczynił się do tego, że poczyniliśmy ten krok do sprzedaży biznesu. Ja pewnie w dłuższej perspektywie tak czy inaczej też bym sprzedał ten biznes i poszedł w nową drogę, a swoją mamę wysłał na przedwczesną emeryturę. Szykowałem się do tego, ale przyspieszyło do tego, do, do, do tak się skumulowało, że no finalnie sprzedaliśmy to o wiele szybciej niż planowałem. I cóż, chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten, ta seria filmów, która będzie występ, będę wrzucał w najbliższych miesiącach, w najbliższych tygodniach systematycznie, na pewno przyczyni Wam się do tego, aby popatrzeć na swoje życie z perspektywy tego, że może ja też bym spróbował i zaryzykował pewnych działań, kiedy jestem jeszcze młody, kiedy mam energię, kiedy mam siłę i nie mam nic do zaryzykowania, żeby spróbować tych przedsiębiorczych działań, jednak jak to zrobić, jak nie popełnić tych błędów, które ja popełniłem, dowie się w następnych filmach. Cały proces będzie taki nie tyle co mentoringowy, bo tego raczej unikam jakiegoś coachowania, ale raczej takiego procesu, co ja bym zrobił dokładnie dzisiaj, gdybym zaczął na przykład przygodę albo z marketingiem, albo z social mediami, albo z biznesem. W tych trzech kategoriach mogę już kilka słów powiedzieć, mimo że wykształcenia wyższego nie mam i nie jestem żadnym ani ekonomistą, ani żadnym po zarządzaniu. Jednak troszkę liznąłem i z jednego, i z drugiego tematu, także z chęcią przekażę tę wiedzę, którą po prostu taki freak praktyczny zdobył. Dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka. Proszę Was o suba, o komentarz, czy taki format Wam odpowiada. Może czy coś zmienić w tym formacie, czy scenerię zmieniać, czy też jakoś inaczej w montażu podziałać. Dajcie znać w komentarzu. I jeśli macie jakiegoś znajomego, macie jakiegoś przyjaciela, macie kogoś w rodzinie, kto Waszym zdaniem warto, żeby obejrzał ten filmik, udostępnijcie. Będę bardzo wdzięczny. Także dzięki bardzo. Do zobaczenia już za tydzień.